W 20. mikołajkowym wydaniu magazynu Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego m.in. o kolei i Wigilii. Dotychczasowe połączenia oraz nowe na zmodernizowanych liniach kolejowych doczekały się sfinalizowania umowy. Aplikacja Ratunek bez barier umożliwia ratownikom medycznym samodzielne otwieranie szlabanów na osiedlach. Warmińska opowieść wigilijna, czyli spektakl muzyczny inspirowany tradycją i kulturą naszego regionu. W trakcie hitlerowskiej okupacji w Działdowie funkcjonował jeden z obozów koncentracyjnych. Nie każdy jednak zna przeszłość tego miejsca. Samorząd województwa przeznaczy duże pieniądze na wykonywanie kolejowych przewozów pasażerskich przez najbliższe 6 lat. Dotychczasowe połączenia oraz nowe na zmodernizowanych liniach kolejowych właśnie doczekały się sfinalizowania umowy.
Dzięki staraniom panów marszałków ta umowa jest tak wynegocjowana, aby jak najlepiej służyła mieszkańcom państwa województwa. Utrzymujemy praktycznie wszystkie połączenia. Staramy się też po gospodarsku zarządzać naprawami, tak jakby one były tańsze dla marszałków województwa. I oczywiście jakość, bezpieczeństwo, które zapewniamy podczas tych przewozów, ono jest niezmienne. Staramy się jeździć zmodernizowanym taborem.
Dobry dostęp do komunikacji to jedno z ważniejszych zadań, które stawia przed sobą samorząd województwa. Znaczna długość tras kolejowych wynikająca ze specyfiki regionu sprawia, że zapewnienie satysfakcjonującej oferty przewozowej jest trudne, a przede wszystkim kosztowne.
Umowa zabezpiecza zbiorową możliwość komunikacji kolejowej dla naszych mieszkańców, dla społeczeństwa, które w regionie Warmii i Mazur podróże zaplanowała właśnie koleją. Wydatek bardzo duży, łącznie przez 6 lat w budżecie planujemy kwotę 414,6 miliona złotych. Przeciętnie w roku będzie to 62 miliony złotych plus jeszcze fundusz kolejowy każdego roku, także pieniądze bardzo duże. Trzeba mieć świadomość pod kątem społecznym, że z samych biletów po prostu nie jesteśmy w stanie zrekompensować tej usługi. Bilety to około 1/3 wpływów, natomiast reszta z budżetu województwa jest delegowana na te zadanie.
Negocjacje odnośnie umowy nie były proste i ciągnęły się miesiącami. Tym bardziej cieszy fakt, że zakończyły się pomyślnie, zwłaszcza w trudnym okresie pandemii, co pozwoli walczyć m.in. z wykluczeniem komunikacyjnym i pomoże jeździć szybciej oraz punktualnie.
Warmia i Mazury to w powszechnym odczuciu jeziora i lasy. Ten stereotyp regionu, do którego przyjeżdża się, aby pożeglować lub iść na grzyby, trudno przełamać. Konferencja przed Wojewódzką Stacją Pogotowia Ratunkowego w Olsztynie może stanowić wyłom w tym rozumowaniu.
Wychodzimy naprzeciw barierom, które po prostu mogą w sposób bardzo intensywny za pomocą aplikacji być używane przez w tym przypadku ratowników medycznych i w sposób skuteczny, szybko ratować zdrowie, życie naszych mieszkańców.
Wspomniana aplikacja to Ratunek bez barier. Umożliwia ona ratownikom medycznym samodzielne otwieranie szlabanów.
Interfejs to jest de facto jeden ekran. Jest 3/4 ekranu to jest mapa. Używamy popularnych map googlowskich, krótko mówiąc, dostępnych dla wszystkich. Tam nanosimy pineskami miejsca, które już są publicznie udostępnione dla ratowników. Samo nanoszenie, udostępniania do aplikacji dzieje się niezależnie, nie trzeba prosić nikogo o interakcję. Osiedla i administratorzy osiedli sami to robią.
Warto podkreślić, że aplikacja już szerokim echem odbiła się w światowych mediach. Jest też efektem zgodnej współpracy wielu podmiotów.
Warmińska opowieść wigilijna to spektakl muzyczny inspirowany tradycją i kulturą naszego regionu, a jej akcja została oparta na opowieściach, baśniach i legendach z regionu Warmii. Za kanwę posłużyły tu dwie najbardziej znane opowieści z regionu: legendy o Łynie i Krisnie oraz Królu Sielaw.
Opisana w przepiękny sposób przez Ałbenę Grabowską, która podjęła się napisania libretta do tej opery, do tego musicalu. Tomek Szymuś, nasz kompozytor z Warmii, napisał przepiękną muzykę.
Choreografię musicalu przygotowuje Iwona Pawlowicz, tancerka, właścicielka szkoły tańca, jurorka Tańca z Gwiazdami.
Rzeczywiście jesteśmy w trakcie, praktycznie większość rzeczy już jest przygotowana, jest zrobiona, teraz pracujemy nad wszystkim, żeby doczyszczać wszystkie szczegóły.
Czeka nas również czwarta edycja Arena Festival Film and Music. Wydarzenie jest przygotowywane przez Filharmonię Warmińsko-Mazurską w Olsztynie oraz Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych w Olsztynie.
Mamy bardzo trudny, smutny rok. Kultura albo odchodzi na dalszy plan, albo schodzi do sieci, do internetu, ale na pewno zmienia swój wymiar. Jak będzie wyglądała w przyszłym roku, tego tak naprawdę nikt nie wie, to jest baza do dyskusji.
Oba wydarzenia wspiera samorząd województwa warmińsko-mazurskiego, Departament Kultury Urzędu Marszałkowskiego. W ramach swoich zadań koordynuje działalność samorządowych instytucji kultury oraz współpracuje z organizacjami pożytku publicznego działającymi w obrębie kultury i sztuki. W sytuacji pandemii jest to szczególnie trudne zadanie.
Sytuacja jest bardzo trudna. Wiemy, że chodzi o funkcjonowanie, chodzi o Bilans o ekonomii, ale też tak naprawdę to chodzi o to, że każdy artysta musi mieć kontakt ze sceną i z publicznością, wtedy autentycznie funkcjonuje i żyje.
Do udziału w projekcie zaproszeni zostali wybitni artyści. Autorem scenariusza jest Ałbena Grabowska, współczesna polska powieściopisarka, która swoją popularność zawdzięcza w szczególności swojemu cyklowi książek pod tytułem Stulecie Winnych. Teksty piosenek napisał Daniel Wyszogrodzki. Twórcą muzyki jest Tomasz Szymuś, kompozytor, aranżer, dyrygent znany szerszej publiczności ze stałej współpracy w programie Taniec z Gwiazdami. Całość reżyseruje Jerzy Połoński, reżyser spektakli telewizyjnych, teatralnych. W teatrach dramatycznych, operowych, muzycznych i lalkowych. Soliści zaś to aktorzy teatralno-musicalowi związani z Teatrem Muzycznym Roma, Teatrem Syrena w Warszawie, Teatrem Muzycznym w Poznaniu. Do udziału w musicalu zaproszeni zostali również Zespół Pieśni i Tańca Kortowo oraz Szkoła Tańca Pryzmat. Premiera warmińskiej opowieści wigilijnej Pora Jezior ma odbyć się w grudniu. Przed świętami Bożego Narodzenia w formie online ma być dostępna również muzyka filmowa. Informacje na temat obu koncertów można śledzić na profilu facebookowym oraz na stronie internetowej Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej w Olsztynie.
Mieszkańcy Warmii i Mazur będą oficjalnie czcili pamięć ofiar tragedii z lat 1939-1956. Samorząd województwa tą inicjatywą składa hołd dziesiątkom tysięcy niewinnych osób, którzy zostali zamordowani, trwale okaleczeni fizycznie i psychicznie, osadzeni w obozach i więzieniach, zmarli w wyniku tortur, katorżniczej pracy, głodu, chorób, nieludzkich warunków, przetrzymywania i transportowania, a także stąd i tu deportowani. Dzień Pamięci Ofiar obu totalitaryzmów uchwałą Sejmiku Województwa będzie obchodzony co roku, począwszy od dnia 18 stycznia 2021 roku.
Każdy totalitaryzm niesie za sobą ofiary, śmierć. Nic nie ma cenniejszego dla życia ludzkiego właśnie jak przetrwanie. A jednostki w takim zgiełku po prostu prześladowań, zgiełku wojny praktycznie są często też anonimowe, ale też i zapominane. To oczywiście udaje się zidentyfikować, poskładać przez wielolecie i te listy pomordowanych są, zarówno pomordowanych ze strony jednej, jak i ze strony drugiej.
W trakcie hitlerowskiej okupacji w Działdowie funkcjonował jeden z obozów koncentracyjnych. Nie każdy jednak zna przeszłość tego miejsca, jak chociażby faktu, że po zakończeniu wojny obóz działał dalej. Dlatego Sejmik postuluje, aby główne uroczystości odbywały się właśnie w Działdowie.
W momencie, kiedy Działdowo zostało zajęte przez Armię Czerwoną w styczniu 1945 roku, Gehenna Działdowszczyzny nie skończyła się, bo został założony drugi obóz. Był to obóz NKWD, który funkcjonował bodajże do października 1945 roku i z tego obozu deportowano tysiące, tysiące mieszkańców Warmii i Mazur.
a także północnego Mazowsza.
8 października 1939 roku Adolf Hitler wydał dekret, w myśl którego teren powiatu działdowskiego został objęty planami germanizacji. Następstwa wykonania decyzji były dramatyczne. Doszło do częściowej rekwizycji mienia Polaków. Zajmowano ich sklepy, mieszkania i majątki. Dziś powstają filmy opowiadające historię sprzed lat. Produkcja Stowarzyszenia Odnowy Chrześcijańskiej Pamięć i Tożsamość w Działdowie zawiera trudną tematykę, ale bardzo ważną.
Ja bym tylko poprawił tytuł filmu. Soldau, miasto na pograniczu śmierci, zamieniłbym na Soldau, miasto śmierci. Tak, Działdowo jest miastem życia, a Soldau to było miasto śmierci.
W styczniu 1945 roku hitlerowcy rozstrzelali 120 więźniów konwojowanych z obozu koncentracyjnego w Działdowie. I to tu, na cmentarzu w Zawadach Małych, znajduje się pomnik i obelisk upamiętniający ofiary tego straszliwego mordu. Apel ku czci pomordowanych to tutejsza tradycja. W końcu człowiek żyje tak długo, jak długo trwa pamięć o nim. Rodzina Józefa Trzcińskiego co roku przyjeżdża zapalić znicz na grobie ojca.
Mama była na rozpoznaniu, jak otwierali grób. Nie bardzo można było poznać, bo już były drugi raz grób otwierany i twarze były już czarne. Także po ubraniu, po znakach szczególnych rozpoznała.
Słowa kaleczą, ale to broń zabija. Uczmy się szanować innych, nie skazujmy się na cierpienie. Ksiądz Jan Twardowski mądrą wiedzę wpajał. Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą.